Elo, z tej strony Leon. Dzisiaj nagramy co miałem wyniki giveaway na tego akacza Precision, więc zachęcam, żeby się dowiedzieć. No, jak i tam kałaszek będzie w miarę szybko rozdany, postaram się szybko rozdać. No. No i zachęcam na wbicie na zadymiarza Leona, jak będzie 25 osób, to dam 80 robuxów, które wypłacę z grupy. No. I teraz musimy random komentarz YouTube'a. No. Wchodzimy sobie w pierwszy link. Skopiuję to. I zobaczymy, kto wygra. Random pick winner i mateusz2000vipo. To tam zgłoś się w komentarzu. O. Roblox i Discord. A, no to spoko, akurat ten komentarz. 6 komentarzy, no spoko. No to to będzie koniec na chwilę obecną. No, elo.